Witam w kolejnym odcinku Kartki z kalendarza. Codziennie opowiadam Państwu o wydarzeniach z przeszłości, które miały miejsce na terenie gminy Wielichowo. Swoją wiedzę czerpię z wieloletnich poszukiwań, wertowania źródeł, czytania gazet i książek, przeglądania stron internetowych oraz rozmów z ludźmi. Kartka z kalendarza to ponad 20 lat pracy, które złożyły się na ten projekt. Kalendarium można znaleźć na serwisach YouTube, Facebook oraz TikTok. Zapraszam do obejrzenia i wysłuchania kolejnego odcinka. Paweł Michalski. Witam 7 lipca. Imieniny obchodzą Benedykt, Odo oraz Antonin. Przysłowie: kwiat lipcowy, napój zdrowy. Mamy 189 dzień roku, do końca pozostało 177 dni. Słońce wzejdzie o godzinie 4:44, zajdzie 15 minut po godzinie 21. Dzień potrwa 16 godzin i 31 minut. Jest to krótszy dzień od najdłuższego o 13 minut i dłuższy od najkrótszego o 8 godzin i 50 minut. Bardzo słodkie święto dzisiaj, Światowy Dzień Czekolady. 7 lipca 1517 roku Wawrzyniec Proski zapisuje swej żonie Annie po 200 grzywien posagu i wiana na 1/4 proch, Proszkowa, Bożkowa i młynie wodnym koło dworu. Tylko nie wiadomo, gdzie ten dwór się znajdował. Według innej interpretacji dokumentu suma zapisana Annie Karśnickiej jest identyczna i wynosi po 200 grzywien posagu i wiana. Istotna różnica dotyczy jedynie nieruchomości, na jakich zabezpieczono wspomnianą kwotę. Była to 1/2, a nie 1/4 proch, Bożkowa i Proszkowa. Zapis nie wspomina też o tym, by oprawą obciążony był młyn. 7 lipca 1598 roku biskup Jan Tarnowski nadał przywilej powołujący cech społeczny w Wielichowie. W jego skład weszli kowale, ślusarze, młynarze, stolarze, siodlarze, bednarze, garncarze, kołodzieje, stelmachowie i rymarze. Statut został tak skonstruowany, że obejmował wszystkich rzemieślników, jakich cech przyjmował.
7 lipca 1668 roku pojawia się pierwsza wzmianka o ratuszu w Wielichowie. Adam Henryk Kaletka bardzo dokładnie prześledził księgi miejskie i aż do roku 1740 nie znalazł potwierdzenia, że w Wielichowie stał budynek będący siedzibą władz miejskich. Władze obradowały w domu wójta lub burmistrza. Pojawiająca się w księgach miejskich informacja o posiedzeniach władz w ratuszu wynikała raczej z nieścisłości pierwszego wpisu. Kolejni pisarze mieli popełniać ten sam błąd. Dlatego można uznać, że wpis z 1668 roku nie dotyczył ratusza. 7 lipca 1687 roku na urząd cechmistrza cechu krawieckiego w Wielichowie został wybrany Tomasz Gradowski. Kolejna informacja o krawcach pochodzi z 1797 roku. Czynsz na rzecz dworu opłacało w Wielichowie czterech krawców. 7 lipca 1911 roku pewien gospodarz zgubił dużą sumę pieniędzy. Pisze o tym orędownik. Pewien gospodarz odebrał tymi dniami z miejskiej kasy oszczędności w Wielichowie wkład w wysokości 3000 marek. W drodze powrotnej do domu zgubił całą kwotę, której mu do dzisiaj jeszcze nie zwrócono. 7 lipca 1935 roku gazeta Młody Hufiec chwali koło Stowarzyszenia Młodzieży Polskiej w Gradowicach. Dalsze wyniki konkursu obowiązkowości. Poniżej podajemy spis oddziałów, które przez sumienną pracę zdobyły miano obowiązkowych katolickich stowarzyszeń młodzieży. I między innymi wśród bardzo wielu kół jest wymienione koło w Gradowicach. 7 lipca 1945 roku Walerian Słowikowski przestał pełnić funkcję kalikanta. Kim był kalikant? Kalikant od łacińskiego calcare, deptać, była to osoba wprawiająca w ruch miechy w organach piszczałkowych. Kalikowanie polegało na wprawianiu nogami w ruch pedałów dźwigniowych, które poprzez urządzenia pośrednie, najczęściej mniejsze miechy, dostarczało ciśnienie do głównego miecha. I w ten sposób organy mogły grać. Oczywiście był jeszcze potrzebny organista do grania. 7 lipca 1946 roku została poświęcona figura Matki Bożej. Figura została postawiona 26 lipca 1897 roku w Wielichowie.
Zniszczona przez Niemców w czasie II wojny światowej, po wojnie została odbudowana na nowo. Napis głosi: fundowana na pamiątkę poświęcenia parafii wielichowskiej Najświętszej Maryi Pannie i jej niepokalanemu sercu, 7 lipca 1946. Fundatorami tej figury, prócz księdza Jana Pietrzaka, był burmistrz Wielichowa Seweryn Kaczmarek i 56 mieszkańców Wielichowa. Składając swoje podpisy, zaznaczyli, iż czynią to ku upamiętnieniu tego wiekopomnego dnia dla przyszłych pokoleń, chcąc dać wyraz swej miłości ku Matce Bożej. W 1960 roku figurę odrestaurowano, a 3 lata później odmalowano. Wokół figury posadzono drzewa iglaste. W 1990 roku po poświęceniu w kościele przez księdza proboszcza wymieniono samą figurę Matki Bożej na porcelanową. Poprzednia skruszała wskutek działania czynników atmosferycznych. Deszcz, śnieg, mróz i słońce odcisnęło na niej swoje piętno. Figurę ufundowała rodzina Józefata Drgasa z ulicy Ogrodowej w Wielichowie. Figura Matki Bożej została odnowiona w 2010 roku. W odnowienie figury zaangażowała się firma pana Ryszarda Krajewskiego z Wielichowa. 7 lipca 1762 roku Komenda Powiatowa Straży Pożarnej w Kościanie przekazuje do Wielichowa drugą motopompę typu DKF. W ten sposób wzrasta bezpieczeństwo pożarowe na terenie Wielichowa i nie tylko, a druhowie i druhny z OSP Wielichowo mogą doskonalić się na lepszym sprzęcie. Dziękuję za wysłuchanie kartki z kalendarza z 7 lipca. Zapraszam na kolejny dzień, zapraszam na nasz kanał na YouTubie. Pozdrawiam i do usłyszenia.